Ściganie we Włoszech będzie wymagająco, będzie ciężko. Czekam właśnie na Krzysztofa Łukasika, jak odbierze mnie, żeby odebrał mnie z, z peronu w Modlinie i w tym czasie na poczekaniu ocenimy sobie tutaj maszynę marki <clears throat> Universal i stację rowerową, samoobsługową, stację naprawy rowerów marki i Bombo. I Bombo. Dobra, uwaga, to jest rower Universal. Zestaw, kurde, na błoto trochę, nie? Taki przyczepność z przodu fajnie gripuje ta oponka pewnie. Obręcze, no to są tytanowe. Bo mamy to Tadej Pogačar sto sześćdziesiąt pięć milimetrów. Ten rower wyznaczał trendy, nie? I z tyłu szybka guma, na żeby jeździć szybko. I do tego y, przerzutki w piaście, nie? I bajer też, żeby było bardziej aerodynamicznie. Bagażnik. E, na nim, z tego co wiem, można zamontować od pięciu do pięćset, pięciuset pięćdziesięciu pięciu kilo. Coś pomiędzy. E, to wszystko z roweru Universal. Do tego jeszcze mamy system nagłaśniający J B L. Więc przeszliśmy kawałek dalej, dużo dalej, bo to jest rower Universal, a to jest stacja naprawy rowerów i Bombo Klat. Ride, be happy. W środku mamy, um, wiadomo, żeby nie ukraść, nie? Ale niestety dużo tutaj nie zostało. Mamy łyżkę rowerową, nikt nie chciał jej zabierać. E, takiego krzyżaczka, bo każdy ma w domu krzyżaczki, więc nie trzeba było go zabierać. No i w sumie oprócz tego to już nic nie ma. A mamy jeszcze pompkę, którą można napompować rower, wózek czy to dla dzieci, albo wózek inwalidzki. No, czy pompka działa? O Jezu. Nie działa. Eee, no, ocenka tej stacji naprawy rowerowej i Bombo Mocne dziewięć na dziesięć. Jeśli chcecie więcej takich recenzji, to zapraszam do dzielenia się opinią w komentarzach i będę recenzował kolejne stacje naprawy rowerów. Dzięki. To na tyle w tym wideo. Widzimy się w kolejnym odcinku. Znowu się tutaj spotykamy.
Numer czternaście sześćdziesiąt do Wenecji Treviso.
Utknęliśmy w pętli czasoprzestrzeni.
Myśleliście kiedyś, że wasze nazwy pizzy są oryginalne? Nie wydaje mi się. Pizza Wi-Fi, pizza Instagram, pizza Facebook, pizza YouTube, pizza LinkedIn, pizza Telegram. Elo. O kurde, wariaty. Chodźcie, co to jest. Chciałem powiedzieć, że wszystko tutaj wygląda tak ładnie, że wydaje się, jakby się tutaj płaciło za samo patrzenie. No jest, jest nieźle.
Co? A, to już pociąg.
Buongiorno. A w tamtym roku tutaj trzymaliśmy rowery.
No hand.
A więc zostałem sam. W miejscu, gdzie została nas nagrana słynna rolka ROŁWERsów. No jest kurde pięknie, nie? Godzina dziewiętnasta piętnaście. Sobie cykam pod górę.
Mam wrażenie, że Max jest bardziej zaangażowany w trenowanie w kolarstwa.
To my. A tam obstawa wielkiego czerwonego busa.
Cześć. Jestem po objeździe trasy i trasa jest fajna. Dziękuję za uwagę. Jesteśmy po treningu. I teraz mam dla was pytanie, widzowie. Tak, tylko musicie być szczerzy. Jak zwykle idziecie pod prysznic, to ile puszek Fanty Lemona bierzecie ze sobą? No bo ja tak zwykle, ja zwykle jedną biorę, nie? Ale zwykle jedną. Nie wiem, czy też tak macie, że jak jest robiony obiad, to, to, to pod tym wam leją beton. Się teraz nie leją, ale jakby była beka, jakby mi tam wpadł telefon. Jak to mówią, pierwszy naleśnik jest jak pierwsza profesjonalna drużyna sportowa.
Potrzebujesz, czy mój asystent już wszystko powiedział?
Karol przejął robienie naleśników na dwa ostatnie naleśniki. <laughs> Zabetonowane. Jezu, Karol, ale ty jesteś głupi. Powiedz, czego nie masz.
No, okulary mam, rękawiczki mam, buty mam, wszystko mam.
No.
No dobra, chodźmy.
No czego nie masz?
Nie wiem, kolegów.
A co ma... Chciał, żebyś miał na sobie?
Stringi?
No wariacie, no. Gdzie masz kask?
A! Na głowie nie mam. Nie.
Wziąłeś czy w busie masz?
W busie.
A, no dobra.
I co, kto jest teraz, kto jest teraz memem?
Objechaliśmy trasę. Jest z nami Karol Staszewski. E, jeśli chodzi o trasę, to chciałem ci jednak zadać jedno ważne pytanie dotyczące trasy. E, czy mógłbyś mi proszę przeliterować słowo żołądź?
Nie no, to łatwe. Że z kropką O i ci. Żołądź.
O! Uff, ej, ej, ej. Biegnij, Maciek, biegnij! I wskocz teraz! Maciuś, nie poddawaj się do mety! Maciuś, pizza! Fryteczki, fryteczki! Fryteczki!
Chillerka.
Witajcie, właśnie pokażemy wam, jak nasz mechanik Adam Cieślar robi formę. Adam rusza tym czymś.
Fajnie.
Tak naprawdę to szambiara przyjechała. Dziwne mają szambiary w tej Włochy.
Dobrze, że tego nie nagrywałem, ale tam jest Krzysztof Łukasik i właśnie na trzy cztery zamknęliśmy go na balkonie.
Tak, i on nie wystartuje jutro! I jedno miejsce w klubówce. Ja nawet zasłoniłem, żeby, żeby, żeby nie czuć skrupułów.
I teraz nawet nie może, bo ogólnie wcześniej mógł tam zeskoczyć, bo był miękki beton, a teraz jest stwardziały i nawet nie zeskoczy na dół.
No wcześniej tak, jak mówisz, miękki beton, teraz jest twardy beton, ale to wszystko przez te no, globalne ocieplenie. Mocno ci zależy na tej walizce?
A co?
No mamy pewien pomysł.
Jaki pomysł?
Kanapkę byśmy zrobili.
A ty masz tak karty.
To jak diabli była.
Gramy w nową grę. O. Gramy w grę, widzowie. Dokąd leci tam ten samolot?
No, no do Bergamo.
Moim zdaniem, widzowie, leci do Barcelony. Nie, do Malagi. Sprawdzaj.
Sprawdzaj.
Co ty gofry jesz?
No prawie. Takie włoskie gofry.
To jest włoskie.
Włoskie?
To jest pizza z jogurtem i dżemem?
No jest.
Chyba dzisiaj zostanie stracony we włoskim, według włoskiego prawa.
Niech mnie nie widzi.
Dawaj, zróbmy tak, że ty weź, weź do buzi, a ja ci tak walnę w łeb. <laughs> Dawaj. Dla widzów.
<laughs> dziesięć euro.
<laughs> pięć euro, ale się nie myjesz przez godzinę. <laughs> No nie masz już nic do stracenia.
Co leci w tą stronę?
Który? Ten?
No do nas, no tak jakby i nad nami przelatuje.
No, dokąd on leci?
On jest taki... Kurde... Myślę, że gdzieś tutaj niedaleko. Mm. On leci do Wiednia.
Monachium.
On leci do... Nie, Wiedeń, Wiedeń nie za bardzo.
Monachium.
No Monachium albo Stuttgart.
To sprawdzę.
Stuttgart. Monachium.
<laughs>
Ale to dopiero początek, bo w trzeciej wojnie światowej Lirini Lari Lari zawarł sekretny sojusz z największą zagadką wojskowości Tralalero Tralala. Kim oni są? Nikt nie wie, ale mówi się, że to armia rekinów, akwatyczni wojownicy chaosu. Tak szepczą ci, którzy ich widzieli. Słonie na lądzie, rekiny w wodzie. Czy to koniec cywilizacji? Avanti, elefanti, krzyczy generał. A z głębin słychać tajemnicze tralalero, tralala. Nadciągamy. Kim jest
Sobota. Race day.
Startu. Dzisiejsze nasze zadanie to jest przejechać dobry.
Otrzymaj mi.
Witam, przejmuję kanał ROŁWERsi. E, zacznijmy od przeliterowania słowa ROŁWERsi.
No co? No słuchajcie, nie wiem jaka pozycja, ale się tu wyświetli. Uwaga, tu. W tym miejscu, na mojej ręce się wyświetla właśnie pozycja, na której dojechałem. Eee, I myślę, że niezależnie od tego jaka jest, to jestem bardzo zadowolony, bo na takim ściganiu międzynarodowym ciężko jest. Ciężko mi jest jeszcze oszacować, jaka pozycja jest dobra, a jaka pozycja jest zła. A, a naprawdę jestem zadowolony z tego ścigania i to jest dla mnie najważniejsze. E, pojechałem bardzo równy wyścig, nie zrażałem się niepowodzeniem. Takiego luzu na starcie dodało mi to, że na dwadzieścia minut przed startem jeszcze zmieniałem koło, bo okazało się, że najmocniej przepraszam, że, e, że moje startowe koło puszcza powietrze i no niestety miałbym kapcia w połowie wyścigu. Także dobrze, że zmieniłem. E, później <laughs> szkoda, że nie działało, ale ściganie, ciężka runda fizyczna, bardzo ciepło e, i, i tyle.
Szkoda, że nie działało.
I widzimy się w mieście Tuska.
A ja chciałem zakończyć e, i chciałem powiedzieć, że Maciek zrobił wczoraj noki, a wyszły kopytka i idzie do więzienia.
A nie, to musisz powiedzieć, Karol, o swoim ściganiu. Włoskiego.
No tak.
Mamma mia. Ale kręcidło. Karol, powiedz w siedemnastu i pół słowa, w tym jedno słowo żołędź, e, o swoim wyścigu.
Mój wyścig był bardzo udany. Początek był ciężki, ale następnie czułem się jak wiewiórka szukająca żołędzi w zimę.
Jest!
Na koniec mam wrażenie, że coś znalazłem, ale to nie był żołądź na pewno.
No.
No. Żeby zasnąć. Miałeś zacząć film z tego wyjazdu, zakładając gacie.
Ładnie zrobiłeś.
To możesz teraz zdjąć gacie i będzie tak samo jak poprzednim razem.
Nie. Błagam, nie oglądajcie tego kanału na razie.